Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. Kolejny film z playlisty Redukcja odchudzanie 2024 i dzisiejszy film będzie bardzo ważny dla osób, które poniekąd prowadzą taki imprezowy styl życia, gdzie powiedzmy od poniedziałku do piątku są w stanie trzymać tą dietę, dbać o ten deficyt kaloryczny, no ale luzują sobie, jeśli chodzi o weekend i zdarza się to im co weekend, to wtedy można tutaj mieć pewne problemy, żeby pracować nad wypracowaniem sobie sylwetki marzeń, zdrowej sylwetki, czy też jeżeli chcemy schudnąć. Dlatego dzisiejszy film jest dla tych osób naprawdę ważny. Przyglądniemy się mojej aplikacji Fitatu, co ja jadłem, czy przekroczyłem kalorie, czy dużo przekroczyłem kalorie, co się stało z deficytem kalorycznym. Także zapraszam do oglądania i później zdecydujcie, czy warto zostawić kciuka do góry, czy też należy się kciuk na dół, subskrypcję z dzwoneczkiem. Lecimy z materiałem i przechodzimy już do aplikacji Fitatu, jak i na tą tabelkę, w której ja to wszystko zapisuję i tłumaczę. Dla nowych osób wyjaśnię szybko, że limit kalorii jest 3000 kilokalorii ustawiony w aplikacji Fitatu tu na dole. Jest deficyt kaloryczny około 230 kilokalorii uwzględniony, czyli moje zero kaloryczne poniekąd 3230 kilokalorii. I teraz ja sobie tutaj obliczam. Na przykład zjadłem 3938 kilokalorii. Wszystko jest w aplikacji Fitatu uwzględnione. Powiem Wam tak, to jest orientacyjnie uwzględnione, dlatego że w tym dniu w sobotę byłem u kumpla na grillu, robił otwarcie siłowni, także są takie dni, jak na przykład urodziny, jakieś takie spotkanie towarzyskie, czy wesele. Są takie dni, gdzie można powiedzieć, robimy sobie taki cheat day, czyli nie zwracamy uwagi na to, ile kalorii spożywamy, po prostu bawimy się, korzystamy z tego dnia, imprezy. Poniekąd to też może być dobre dla naszego ciała, jeżeli jesteśmy w okresie redukcji, dlatego że nieraz przez taki dzień nasze ciało może nabrać kolejnej siły jakby do tego, żeby w przyszłych dniach znowu lepiej znieść, czy też wypracować znowu lepsze efekty pod kątem tej redukcji, odchudzania. Dlatego to jest ważne, ale to taki cheat day ja zalecam robić minimum, jeżeli już musimy, minimum raz na 3-4 tygodnie, nie częściej. Jeżeli chcemy imprezować co weekend, no to musimy naprawdę już podchodzić do tego skrupulatnie. Poniekąd Zawsze stawiam na odżywczą dietę i nie widzę sensu, żeby nie odżywiać się wartościowo i oszczędzać te kalorie, żeby, nie wiem, wypić alkohol, drinka, napić się na imprezie alkoholu. Alkohol jest niezdrowy, nie polecam go pić, dlatego też sam osobiście piję piwa bezalkoholowe, co możecie zauważyć też, jeżeli Wam pokazuję, co ja jem, co ja piję, tak? Z czego przyswajam kalorie. W tym dniu ja wrzucałem orientacyjnie, później już po tym grillu produkty, co ja tam jadłem, także może być nawet, że zjadłem 200-300 kalorii mniej, może być nawet, że zjadłem 200, 300, 500 kalorii więcej, różnie to jest, ale orientacyjnie. I dowód jest taki, że kalorie zostały mocno przekroczone, powiedzmy o te 30%. Dlatego w sobotę 3938 kalorii zjedzonych, jest to zapisane, białko, tłuszcze, węglowodany prawie dobite, ale te dwa makroskładniki przekroczone i kalorie też na czerwono jest. Z czego wydatek kaloryczny w aplikacji Samsung Health został zanotowany 2246 kilokalorii i jest tutaj nadwyżka kaloryczna 1692 kilokalorie. Jeśli chodzi o branie pod uwagę limitu kalorycznego, 3000 odejmujemy od 3938, to mamy nadwyżkę kaloryczną 938 kilokalorii. Tu zrobiłem błąd i zaraz to poprawimy. 938, dlatego ja to muszę już tutaj na bieżąco Wam poprawić, a 938 dodamy, bo to jest powiedzmy 938 jest nadwyżka kaloryczna od 3000, czyli od tej puli odejmujemy 3000, zostaje nam 938, ale do tego jeszcze mamy ten, można powiedzieć, deficyt kaloryczny 230 kilokalorii, czyli 3230 kilokalorii to jest moje zero kaloryczne. I żeby było jasne, ile tak naprawdę miałem, powiedzmy, tej nadwyżki kalorycznej, to musimy te 938 odjąć 230, czyli od 3230 kilokalorii ja miałem nadwyżki kalorycznej 708 kilokalorii, bazując tutaj tylko i wyłącznie na oszacowaniu przeze mnie wydatku kalorycznego w ciągu dnia, w ciągu doby i spożyciu kalorii w aplikacji Fitatu, które to jest wszystko zanotowane.
I dlatego zero kaloryczne, gdzie ja sobie obliczałem te wszystkie kalorie, to jest 3230, a jak mi pokazała aplikacja Samsung Health, w tym dniu moje zero kaloryczne było 2246, czyli wydatek kaloryczny. W kolejnym dniu 3611. Dlaczego tak się zmienia? No na wskutek tej aktywności jest nasze zero kaloryczne, bo podstawową przemianę materii musimy pomnożyć przez jakby tą swoją aktywność w ciągu dnia. Aktywność sportowa, spontaniczna, różna. Jak wstajemy, ruszamy się, to już wzrasta nasze zapotrzebowanie kaloryczne. I to zależy, jaką mamy aktywność w ciągu dnia, to też wychodzi, ile spalimy kalorii w ciągu dnia, w ciągu doby. W niedzielę miałem mecz, dlatego też dużo kalorii zostało spalonych. Ale na niedzieli zaraz się skupimy. Teraz prześledzimy, co ja tutaj jadłem w tą sobotę. I powiedzmy, śniadanie było spoko, tak? Sałatka twarogowa, jak zawsze, dwa jajka do tego, mleko też i do tych płatków orkiszowych. To gdzie można powiedzieć drugie śniadanie. Pierwsze śniadanie sałatka z jajkami. Na obiad co było? Kotlet mielony i potrawka chińska. No i tu już przekąski. No to słonecznik, wiadomo, dobra przekąska. I tu w tych przekąskach właśnie wpisywałem te wszystkie produkty, które ja poniekąd też nie wiem gramaturę jaką, ja to starałem się wpisać na oko. Na oko z doświadczenia mojego z przeszłości, jak już spożywałem takie produkty, podobne produkty, ile to ta gramatura mogła mieć. Ja mogłem zjeść karkówki na przykład 70 gram, 68 gram, no nie wiem, nie ważyłem tego wszystkiego, orientacyjnie to wpisywałem. Najważniejsze, żeby też było to, jakie poniekąd też ważniejsze jest, jakie produkty ja zjadałem na tym grillu, czyli wieprzowa karkówka, wieprzowina karkówka, skrzydło kurczaka, sałatka gyros z kurczakiem, sałatka z twarogiem, to moja sałatka, sałatka gyros z kurczakiem ktoś zrobił, warstwowa sałatka ryżowa, taka sałatka tam była, to tak ją sobie tutaj odebrałem, że tak ją miałem. I kiełbasa zwyczajna, tak, jedną sztukę tam kiełbasy zjadłem, jedną sztukę kiełbasy śląskiej. No to poniekąd są takie orientacyjne, to są 90-gramowe, jedna była mniejsza, może jednej było tam 60 gram, nie wiem, ale to jest w tym dniu mam cel pokazać Wam, że można mocno przejeść kalorie, gdzie jeżeli mamy nadwyżkę tą kaloryczną o 1692 kilokalorie, jeśli wydatek kaloryczny jest wiarygodny, a jest bardziej wiarygodny, bo to zegarek mierzy na podstawie pulsu i to jest wszystko zapisywane w aplikacji Samsung Health, a to, co żeśmy zjedli, to mamy w aplikacji Fitatu, bo być może ja zjadłem nawet 4,5 tysiąca kalorii, to by było tutaj 2000 nadwyżki, tak? Dlatego takie częste nadwyżki powodują nadwyżkę kilogramów, odkładanie się tłuszczu na naszym ciele. Masło zrobił kumpel sam, także dobre te masło musiałem spróbować, do tego wziąłem sobie jeszcze chleb.
Trener, kumpel przywiózł babkę piaskową. Ja tak zapisałem to jako babka piaskowa, bo to była taka babka podobna. Nie wiem, czy mówię, nie wiem, czy dokładnie ten sam przepis, ten sam skład tych produktów, składników na tą babkę, ale tak sobie to zapisałem, żebyście wiedzieli, że też zjadłem ciasto. Śmiali się ze mnie, tam zdjęcia mi robili z tymi ciastami, nie? No tak to już te zdjęcia w poprzednich filmach pokazywałem. Tydzień temu w niedzielę jak nagrywałem, bo teraz nagrywam 17 marca. A to byłem 9 marca, no jak w niedzielę 10 marca nagrywałem z poprzednich film ten film, no to mówiłem, też wspominałem o tym, że był taki grill i będziemy się temu przyglądać. Jeśli o owoce, to jednego banana zjadłem, owoców na grillu nie było. No. <laughs> I cebula, buraki gotowane. No to cebula, buraki gotowane to na pewno do sałatki proteinowej jeszcze rano sobie dodałem do sałatki i do jajek. Tak to wygląda, no i wysoko przetworzone. To tutaj też dwa piwa takie bezalkoholowe, te Beck's. One też nie są za zdrowe, bo tutaj jest cukier doładowany, a nie ma składniku, tak? Nie ma składników, ale wartości odżywcze to może zaraz Wam pokazać, że no cukru jest 5 gram. Jest tam cukier, jakieś barwniki są. Także nie za zdrowe. Dwie kostki czekolady, tutaj był baton proteinowy, tak samo. I piwo tyskie też u kumpla wypiłem jedno z alkoholem. No i tu jest na dole informacja cheat day. Jeżeli sobie klikniemy w tą informację cheat day, a tu może być różne takie inne rzeczy, możemy sobie jako notatki zaobserwować. Ja z tego nie korzystam. Jak chcecie, możecie korzystać. Tak tylko dla informacji, że był cheat day. I dobra, przechodzimy teraz na kolejny dzień, niedziela. 2820 kilokalorii zjedzonych jest tu zapisane. Jeśli chodzi o deficyt kaloryczny, tutaj obliczając to od 3000 odjąć 2820 to mamy deficyt kaloryczny 180 kilokalorii. No i jeszcze uwzględniając ten deficyt kaloryczny już założony z góry do zera kalorycznego, to mamy łącznie deficyt wypracowany 410 kilokalorii. I teraz przyglądamy się, co ja tutaj zajadałem. Znowu sałatka z twarogiem, jajka kurze i ta swojska kiełbaska, którą ja zapisuję jako wieprzowina karkówka. Na obiad kromka chleba, śledzik, śledzi jogurtków, śledzi jogurtków. Dwa razy tu zapisałem to. Tu też jakieś przekłamanie musi być. Tu musi być jakieś przekłamanie.
Tu musi być coś, jakieś przekłamanie. Dobra, zostawię to, no niech tak jest. No. To można powiedzieć, że minimum te 147 kilokalorii mniej zjadłem albo 224. Już nie będę tu nic przestawiał. Widzicie, nieraz może być tak, że gdzieś coś źle policzymy i mamy też przekłamania i myślimy, że żeśmy przejedli kalorie, a może być, że żeśmy nie przejedli. Ale to już druga taka wpadka, można powiedzieć, się zdarzyła, że mam dwa razy ten sam produkt i teraz nie wiem, co tutaj się tak naprawdę stanęło, nie? Pierogi z kapustą i grzybami, kurczak gotowane łódko, no to sobie zjadłem z rosołu. Z rosołu sobie zjadłem. Przekąski, skyr, no i te tutaj mieszanka orzechów. Tu jakieś zjadłem sobie kakao, duży, aha, to te ze skyrem pewnie zjadłem, te płatki orkiszowe, takie kuleczki. Piwo bezalkoholowe, owoce pomarańcza, warzywa, czosnek, cebula, buraki gotowane. To wszystko te z tych warzyw to na pewno były wrzucone do sałatki proteinowej. No i tutaj baton jakiś białkowy. Jeżeli warto sobie też sprawdzać te batony białkowe, czy one są odpowiednio zdrowe dla nas. No widzicie, tu są zdrowe produkty, bezpieczne, podejrzane, no i szkodliwe, nie? Także jeżeli kupujecie jakiegoś batona proteinowego, to można też go sobie zeskanować i prześwietlić pod kątem wartości odżywczej, czy on jest dla nas wartościowy. No i kostka czekolady gorzkiej, tu nie ma żadnych notatek już. Także tak to wygląda. Niedziela. Ja się zastanawiam tutaj, bo prawdopodobnie nie wpisałem rosołu i makaronu. No nie wiem, być może tak jest. No ale nic. Jeżeli tak się stało, no to trudno. <laughs> Błędy w liczeniu. Nieraz nam się tak zdarzy. Nieraz to jest właśnie to, że jak nieraz coś zjemy, później sobie wpiszemy do aplikacji, no to mogą wyjść nam przekłamania. Dlatego warto, jeżeli już chcemy to wszystko kontrolować, to warto też na bieżąco sobie to zapisywać lub na jakiejś kartce innej sobie zanotować, żeby później nie mieć takich problemów, że coś nam się złego stanęło i mamy naprawdę, myślimy, że dobrze wszystko idzie, że dobrze kontrolujemy, a coś robimy źle, ale mówię dalej w dalszym ciągu. Jeżeli to się nie zdarza często, takie można powiedzieć przekłamania w zapisywaniu raz na tydzień, no to nic się nie stanie. Powinniśmy poniekąd zmierzać w dobrym kierunku i gdzieś ta redukcja powinna być wykonana. Teraz przechodzimy do aplikacji Samsung Health. I tu mam 6000 kroków, nawet tego swojego limitu 8000 nie zrobiłem. 2246 kilokalorii spalonych, także tutaj się zgadza, czyli te obliczenia wszystkie są prawidłowe. Tu była jedna godzina, że gdzieś było więcej kroków, no i tu się nic nie stanęło. A teraz zobaczymy na niedzielę 10 marca, 11, prawie 12 tysięcy kroków, a spalone 3611 kilokalorii. Na skutek aktywności spalone prawie 2000 kilokalorii, a bardzo mało, bardzo mało kroków, 12 tysięcy kroków. Zwróćmy uwagę na przykład dla porównania na czwartek jest 22 tysiące kroków, a spalone 2800 kilokalorii, 1154 kilokalorie spalone na skutek aktywności, a tu mamy o wiele mniej w niedzielę kroków, o połowę można, prawie połowę mniej, bo o 10 tysięcy powiedzmy mniej, a więcej spalonych kalorii, no bo tutaj jest efekt treningu piłki nożnej. Jeżeli sobie tutaj jeszcze kliknę, otworzę tą piłkę nożną, ten trening, no to tutaj można zobaczyć maksymalny puls. To oczywiście ten zegarek mierzy wszystko. Ja mam zegarek dobrze ukryty, żeby nikomu nic się nie stało, ani mi. Także tak to wygląda. Całkowity czas, 2 godziny pomiaru było. Ile tych kalorii spalonych, maksymalny puls, średni puls, także no na wysokich obrotach. Tutaj macie jeszcze takie strefy pulsu, niskie, kontrola wagi, aerobik, anaerobik, maksymalne. Jeżeli sobie klikniecie w tego ptaszka, no to możecie tutaj poczytać być może o tych strefach pulsu, czy nie. No coś tutaj jest, ile czasu w tych strefach pulsu byłem, nie? No i tu można sobie, że te strefy pulsu opierają się na tym właśnie badanym pulsie przez zegarek. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że te filmy, jak i ten film kolejny z tej playlisty jest dla Was wartościowy. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zawsze dać taką informację również w komentarzu. To jest dla mnie też, będzie dla mnie bardzo ważne. Jeszcze chcę Was, jeżeli w jakiś sposób pozytywny oddziaływuje na Was, to możecie zostawić mi kciuka do góry lub też, jeżeli jest negatywnie, to kciuka na dół i zawsze jak zostawiacie kciuka do góry czy na dół, to zostawcie też informację, dlaczego kciuk na dół, dlaczego kciuk do góry. Jeżeli tutaj też jest pewnie możliwość gdzieś zostawienia subskrypcji, to też zostawcie informację, czy zasubskrybowaliście z tego filmu, czy też nie.
Też poniekąd takie komentarze, że z tego filmu zostawiasz subskrypcję dla mojego kanału, to też będą dla mnie wartościowe pod kątem prowadzenia tego kanału, co Wy potrzebujecie, tak? Możecie wesprzeć również mój kanał, macie 3 dobrowolne wsparcia, także jak chcecie, to możecie wspierać, oczywiście mile widziane i bardzo dziękuję za udostępnienia na różnych grupach, czy to na Facebooku i takie podziękowanie też jest, to też taki napiwek finansowy na wsparcie, na rozwój kanału. I oczywiście jeszcze chcę Was zaprosić na główną stronę mojego kanału. Jeżeli już klikniecie, wejdziecie w główną stronę kanału, no to zwróćcie też uwagę, że tu macie różne zakładki, tu macie możliwość też zasubskrybowania, ale też zaglądajcie właśnie do zakładki playlisty, żeby zobaczyć, jakie playlisty ja utworzyłem z tych swoich filmów. Niektóre tą playlistę kontynuuję, niektóre przestałem kontynuować i chcę je jakby to można powiedzieć reaktywować, szczególnie hantle i ławka regulowana, trening dla każdego i tutaj jest jeszcze hantle w treningu siłowym. Te trzy playlisty najbardziej chciałbym się na nich skupić, żeby Was motywować do aktywności sportowej, do aktywności fizycznej. Zaglądajcie też do zakładki społeczność, różne tu zdjęcia możecie zobaczyć. Także te playlisty pod kątem aktywności fizycznej, treningowej chciałbym reaktywować, żeby Was zachęcić do aktywności sportowej. To nie trening siłowy, nie jakaś konkretna aktywność sprawi, że my będziemy chudnąć, tylko zadbanie o deficyt kaloryczny. A aktywność sportowa, jakiś trening może nam pomóc zadbać o ten deficyt kaloryczny, bo poniekąd jeżeli trenujemy godzinę czasu, to przez godzinę czasu jest duże prawdopodobieństwo, że nie zjemy. Także mamy spalenie kalorii i nie mamy żadnego przyswojenia, spożycia kalorii. To jest też ważne, ale też nie można robić takiego czegoś, że będziemy się nagradzać jakimś pysznym, niewartościowym, niezdrowym jedzeniem, bo żeśmy zrobili trening siłowy, bo żeśmy zrobili jakiś inny trening. I właśnie w przyszłości, jak ja będę odpalał te treningi w aplikacji Samsung Health, to będziecie widzieć, ile te treningi mogą spalić kalorii, bo poniekąd prawie 1500 kilokalorii w 2 godziny spaliłem grając w piłkę nożną, no ale na tej intensywności być może nie każdy zawodnik też będący na tym boisku grał i też być może nie spalił tyle kalorii, a być może ktoś spalił więcej kalorii, bo ma jeszcze więcej kilogramów i jego ta, dajmy, bilans kaloryczny, to wszystko wyszło, że jeszcze więcej spalił kalorii. Także kilka wniosków możecie z tego filmu wyciągnąć. Mam nadzieję, że jak robić cheat day to raz na 3-4 tygodnie, jak imprezować to można co weekend, ale z głową.
I co jeszcze? No można wszystko jeść, żeby schudnąć, ale wiadomo, że trzeba dbać o te porcje. W kolejnych filmach bardziej będzie wartościowo, bardziej będzie tutaj trzymany ten deficyt kaloryczny. Podejrzewam, także zapraszam Was na kolejne filmy. Zachęcam Was do zaglądnięcia jeszcze w opis tego filmu, jak i do przypiętego komentarza. Tam macie też link do tych playlist właśnie, które możecie poprzez tego linka od razu sobie wyświetlić i zobaczyć, jakie ja playlisty robiłem. A zostawcie jakąś informację w komentarzu. Wielkie dzięki. Do następnego. Dużo szczęścia, zdrowia życzę. Pozdrowionka.